Cześć moi drodzy, jak widzicie, <clears throat> udało mi się troszkę po czasie, ale jednak odnaleźć najnowsze numery Just Kick It, w których to mamy trzy karty limitowane. Kryć tego nie będę, bo przecież już wszyscy wiecie, jakie to karty. Kto nie wie, no to dla tej karty kupiłem większą ilość tych gazetek. Wydaje mi się, że to będzie bardzo wartościowa karta. Mamy jedną paczuszkę, którą zaraz sobie otworzymy, ale najpierw właśnie ta brakująca karta Kolbeina Sigthorssona. Bardzo wygodne do wypowiedzenia nazwisko. Mm, wystaje już z przodu i to jest nasza pierwsza fantastyczna karta limitowana. Druga to Lahm, a trzecia to Mandżukić. Jeżeli ktoś by chciał kody, proszę raz, proszę dwa, zaraz ten trzeci pokażę. Oczywiście Lahm i Mandżukić to są karty częściej wpadające, także nie ma się czym ekscytować, ale ten Sigurdsson to widziałem nawet ostatnio u jednego z kolekcjonerów, że to była jedyna brakująca karta, także facet się naprawdę z gazety ucieszył. Dobra, tam był kodzik i teraz patrzymy, co tutaj. Na wymianę będą tylko Mandżukić i Lahm, bo te Sigthorssony, jak już próbuję tutaj wypowiedzieć płynnie, a mi nie za bardzo idzie. Chcę sobie zostawić, bo kto wie, może bym się na przykład z kimś z zagranicy wymienił, gdzie te karty są rzadkie. Także patrzymy, co tam w paczuszce. Już niektórych kolekcjonerów filmu oglądałem i wiem, że można trafić fajne rzeczy. No ale jak zawsze to jest, to jest loteria, także patrzymy. Weidenfeller, Muslera, Wilshere. Mamy Gaetana na masterze, logo Bayernu i mamy całkiem fajnego One to Watcha Garetha Bale'a. No, nie jest to jakiś wielki rarytas, ale karta fajna, także może być, ale oczywiście największą gratką jest ta karta limitowana. Będę miał kilka takich, no to będę kombinował, żeby sobie za nią jakieś inne fajne braki uzupełnić. Wielkie dzięki za oglądanie. Zapraszam przy kolejnej okazji, jak będę otwierał gazety, zobaczymy, czy coś lepszego znajdziemy w paczuszkach. Trzymajcie się.